No i takie mydło, ono jest, ma różne smaki? <laughs>
Tak, ma różne zapachy, ma różne składy.
Tak. Mhm.
Faktycznie no, zaczęło się od mydła, bo tak jak powiedziałam na początku, ten bakcyl właśnie mydlany został we mnie zaszczepiony, a potem już go dalej rozwijałam. Zaczęło się od mydła sodowego, czyli tak naprawdę to jest bardzo fajnie, bardzo fajna kostka pod względem chemicznym, bo tak naprawdę mydło jest solą.
Mhm.
Łączymy kwasy tłuszczowe pochodzące na przykład z olejów, z maseł roślinnych z zasadą, czyli wodorotlenkiem sodu i to w połączeniu daje nam chemicznie nazywaną sól. Więc, więc mydło tak naprawdę jest solą, ale jak patrzymy na tą kostkę, to, to nam się tak wcale nie wydaje.
Mhm. Nie wygląda.
Najfajniejsze jest to, że z takim mydłem można bardzo dużo rzeczy robić, dodawać zapachy, olejki eteryczne, dodatki ziołowe, susze, maceraty, barwniki naturalne, także naprawdę nieograniczona, nieograniczone możliwości.
Mhm. Mhm.